Znaczy na pewno szacunek do rywala jest, ale wychodzimy grać o zwycięstwo. Myślę, że 3 punkty i do przodu.
Można tak powiedzieć, że lecimy na freestylu, do każdego meczu podchodzimy tak samo. Chcemy po prostu zacząć dobrze od obrony, konsekwentnie przygotowywać jakieś ewentualne akcje. Na pewno nie będziemy wychodzić pressingiem, także będziemy kontynuować swoją grę tak jak we wcześniejszych spotkaniach.
Bo musimy wygrać ten mecz i myślę, że będzie widowisko.
Walczymy o zwycięstwo. Mieliśmy już chyba bodajże 2 sezony temu taki mecz, również tak jakby mały finał, który później dał nam zwycięstwo w lidze, także delikatny stres jest, ale damy radę.
Wynik? Postaramy się wygrać oczywiście. Nie wiem, wyniku nie chcę typować dokładnego, ale strzelimy kilka bramek.
Pograliśmy zdecydowanie nie to, co potrafimy, ale to wynikało głównie z tego, że rywal postawił wysoko poprzeczkę, no i co tu dużo ukrywać, zasłużył zdecydowanie na to zwycięstwo, także gratulacje dla nich.
Spotkanie od początku układało nam się bardzo dobrze. Szybko dwie zdobyte bramki, które pozwoliły nam zagrać z kontry. Później dwie straty głupie, myślę, przeciwników. Daniel w dobrej formie dzisiaj był. Udało nam się strzelić dwie proste bramki, 4-0 do przerwy. I myślę, że już potem w drugiej połowie staraliśmy się kontrolować ten mecz. Było troszeczkę nerwówki, powiem, przyznam, że przeciwnicy nas troszeczkę przegonili w drugiej połowie. My za dużo też zmian nie mieliśmy. Dużo wysiłku nas na pewno ten mecz kosztował, ale cel jest osiągnięty. Mistrzostwo mamy, jesteśmy zadowoleni.
Ja na pewno czuję złość na siebie, no nie jestem nominalnym bramkarzem, ale powinienem dać mimo wszystko troszeczkę więcej niż dałem. Brakowało na pewno Adama, który tam złamaną miał rękę, no ale co zrobić, no graliśmy tak kilka kolejek, jakoś to szło. Teraz jak widać to było za mało, no i poszło.
Moim zdaniem byliśmy faworytem cichym, przynajmniej całej tej ligi. Personalnie mamy bardzo mocny skład, tak więc ja zaskoczony w każdym razie nie jestem.